Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z League of Legends. I ze mną jest na Aramie Lelo
Cześć.
oraz Dayuki.
Cześć.
I z nami są widzowie, w przeciwnej drużynie są widzowie, także jest oklep.
Naszej też są.
Dokładnie. A, nie ma First Blood, First Bloodu miało być.
A lagi. First Bloodu? Dobrze, że Flippy nie gra Rengarem Kappa.
No, wtedy byłoby GG.
Wtedy byś ich wszystkich zamknął. <laughs> Hehehe. No nie.
Przecież nie ma Rengara.
Loluk, co ty tak skaczesz?
Właśnie.
Jestem kotem.
Co ty, Lelo? Dobra.
Pomogę.
Jak coś, jak chcecie się łapać na takie areny, to daję zazwyczaj info na Facebooku, bo zazwyczaj ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
Chyba dupy! <laughs>
Nie.
Nie?
Nie każdy robi to, co ty, Dayuki, na Facebooku.
No.
Ja daję dupy na film, patrz.
What? To nie ma sensu. Nie wiem, nieważne, w każdym razie daję posta na Facebooku, że gram sobie. Jest gra customowa i wbijajcie.
Mogę pozdrowić moją nauczycielkę?
Możesz. Na pewno to obejrzy.
Pozdrów babcię Marysię.
Albo nie, bo to głupia suka, jednak jej nie pozdrowię. Chociaż, jakby poprosiła ładnie.
Ile ma lat?
40 chyba.
Na pewno się ucieszy z pozdrowień na YouTubie.
No to milf.
Trochę ta, ej no w sumie trochę mil.
<laughs> A Blitzcrank udaje, że awcze i próbuje mnie grabnąć pewnie.
Dobra, zgrabuj mnie! A nie.
No to mnie. <laughs> Ha. Nie.
Stacking play again.
Zrobimy go za karę.
Ha, ale mu sterczy.
LOL!
<laughs> Ale bait.
Dobra, dobra, sami tego chcieliście. W takim razie lecę tutaj w kryształ na hapeki. Żeby mi więcej bić. Specjalnie chciałem się wrócić po prostu po ten kryształek. Jest epicki. No i
Taki... No, głupi shield blue. Reported.
incoming wsparcie.
Reported already.
Ej, Bloody, powinieneś pójść pod AP, jak już tak zacząłeś, no.
<laughs> W sumie to mój nowy main, no to. Się dziwi.
A, no tak. No jaki ma skin. To będzie grał tylko tym.
No wiadomo.
Ziom.
I ktoś tu dostał pół Safajera.
Mr. Gifty.
Ach.
No daj Yuki, ty śmieciu.
Przepraszam. Chciałem...
Żeby cię tam zabili.
Jezus.
Haters gonna hate.
Groźby są karalne, wiesz?
<laughs> To twój tata mnie zamknie w więzieniu.
O, jakie place'y, wszystkich zabiłeś prawie.
No, odczep się to. Zejdź ze mnie.
Nie no, niewiele brakło. Spokojnie. Macie chwilę, ziomeczki.
Zejdź ze mnie.
Piu.
Nibę. He.
Wbijamy w suś.
I like turtles. No.
Kurczę, oni mają trochę lepszy team, mam takie wrażenie. Ła, czemu ona tak bije?
No. Właśnie coś się zbagowało chyba.
No.
Bo tak latało.
No to był bug na pewno. Znaczy nie inaczej.
No, no tak!
Przegrywamy tylko przez bugi. Zawsze.
Kupić full. Dobra, tam śmietnik.
No.
O Jezus, ale gej tarcza! <laughs> Dobrze, Gary, nice, nice. Keep going.
To nie było najlepsze wyjście.
Jak to?
Mi się wydaje. Nie! Czemu mnie?
Człowiek drzewo! No i dobra, i się musiałem poświęcić dla ciebie znowu.
<laughs> Za tą ukradzioną apteczkę.
Lol.
A mam teraz, wiecie co ja mam? Wy nie wiecie, to ja wam powiem. Ja mam teraz dużą pałę.
Przynajmniej w grze. O, to ja polecę tak.
OMG, Flipiński feeder.
No, fokusują mnie.
No tak.
Dlatego.
Już cię nie fokusują. Kiedyś to cię fokusowali. Teraz to już nie.
Dokładnie. Teraz to czasy się zmieniły już.
Mam jedno chociaż kuna stakowane? Ej, mam 8.
O, to gratuluję. Tons of AP.
18 hitów. 18 hitów.
Ej, wlejcie ich zniszczymy.
No tak.
Late na Arabię, elo.
Jest late na Aramie. O, dobra apteczka.
No, ale to fajnie się gra wtedy bardzo.
Bardzo smaczna. Zabić Bloody'ego. Dobrze.
Mor! Dawaj! No czemu nie wszedłeś pod wieżę?
Bo mnie zabiją znowu.
Wieżyczkę!
Giń. O! No proszę.
Czego się cieszysz, Dajuki?
Nie, bo jest śmiesznie! He, he.
Trochę dzisiaj chyba.
Nie mów tego.
<laughs> Takie są fakty, o co ci chodzi.
Przepraszam.
Bijcie wieżę.
Widziałem pszczółki.
O! Bijcie master czułki. Wszyscy dostali ode mnie.
Oh my goodness, oh my damn.
What the fuck, co ty robisz? Spokojnie, nie jest sytuacja aż tak kryzysowa. Dobra, nie trafiłem z ulta.
Kryzysowa, what the fuck?
No, OMGK.
No omygy, bo chciałem zultować Garena. A on po prostu tak szybko padł.
Mr. Mentofobis.
I Kuza szybko leci Sivir. Please nerf. To pójdziemy sobie super buty z penetracją. Pamiętajcie, penetracja jest najważniejsza.
Nie no, Buddy. No użyj tej tarczy, użyj. No, co? Z czego ja?
Ale cię silnęłam przynajmniej.
Tu jest chyba AD carry, a nie AP carry Malka.
No, AP carry. On jest tak silny na Aramie.
I think I'm about to die. No trochę. Hej, Dajuki, kiedy zagramy w końcu w Mortala na live'ie?
Ła.
Mi obiecałeś. Obiecałem komuś, że zagramy w Mortala? No nie ma.
Nie tak. Teraz nie dotrzymujesz.
Ha! Na klatę jak prawdziwy mężczyzna.
Tak, to jak prawdziwy chłopiec.
No, chyba tak.
Kurczę, co ja mam teraz robić?
No zagraj z nim w tego Mortala.
No ale nie chodzi mi o Mortala.
<laughs>
Ja tam sobie pograł trochę z kiną czemu.
No, w Mortala?
No.
Ona nagrywała Mortala?
No. A nie udawaj, że nie wiesz teraz.
O czym?
Tym, że Kina nagrywała Mortala.
No, ja miał z nią nagrywać chyba jakiś odcinek.
<laughs>
<laughs>
No. Nie mają wszystkie gej te spele.
Nie. Nie.
Nie chcę nic mówić, ale Flipiński zawsze na Arabach z widzami chyba trochę widuje. Nice catch!
Dobrze, Lelo, dam ci tarczę. O.
Dobra tarcza, Adrian.
No, nie moja wina, że...
Najlepsza w moim życiu.
Nie moja wina, że nie mogę ci zrzucić z kilometra.
Jak ty możesz? Są
Sivir
No pewnie nie mogę.
teraz takie haksy do Lola.
może.
Gin. Nie!
<laughs>
Zabij go!
Omygy. Nie, jak go <laughs>
LOL! No zabij ich!
Długich
Co?
Zabij ich, Dajuki!
Co?
Biegnij ich, zabij!
Jestem małym złym Veigarem.
No, tutaj masz po lewo. Oh my god!
Co?
To najgorsze akcje, jakie widziałem.
Co? Co to? Zbejtował mnie.
Jasne.
Lag był.
Tak, tak, na pewno.
No, laga miałem 5 FPS-ów. I nagle takie, przecież Małka jest low. Dawaj Lelo, powybijaj ich wszystkich.
Ale monster kill.
No biegnę pod wieżę, wiesz?
No.
Prawie monster kill.
W ogóle ostatnio mi się wylosował Rengar na Aramie przypadek.
Tak sądzę.
To na pewno nie przypadek.
Chwalisz się czy żalisz? Jeżeli liczby.
Że ci go skresowałem.
O ty KS-ie!
Coś ty zrobił.
Kill secure. Give up now.
Help! Flipiński! Shielduj!
Flipiński nie ma shielda nawet.
Jezus.
Taka lipa, ale mogę wam dać heala, nubki.
Hej, nikt nie dogoni. Jezu!
Dam ci tarczę. Nie ma za co, stary. Nie ma za co.
Dzięki.
O, jeszcze tego, jeszcze tego.
Jeszcze wyżej. Lol, jak to go nie teraz? I'm not your buddy, guy.
Worth it, worth it.
I'm not your guy, buddy. Nie. Ja, goddammit.
Not your guy, friend.
Aha.
Aha.
A nie weźmiesz tej apteczki z cukru. Nie was. Lol.
Uuu.
Orfyt chyba mi się tak wydaje.
Yep.
Chciałem ją zultować tak naprawdę, ale nieważne.
A ja wam powiem trochę ciekawostkę z League of Legends.
No to dawaj.
Bo, że jak Rengar używa ulta i u przeciwnika jest Nidalee, to się takie serduszko pojawia.
Serio?
Jak jest na formie Kici, no.
O.
No.
Więc się na nią rzucasz i ją bijesz. Ała, dzięki tej ciekawostki.
<laughs> Przytulasz, sympatycznie.
Mnie prawie zabiły w tej grze.
Ciekawostki. Bo widzisz, tak się nimi zainteresowałaś, że no.
<laughs> Dobre ciekawostki, nie no.
Ja znam jeszcze dużo easter eggów, na przykład,
No, dawaj.
że Zyra się robi większa, jak Leona użyje na niej skilla.
No, to wiemy wszyscy.
Albo wiedzieliście, skąd się wzięły nazwy Tryndamera i WW? Nie, Tryndamera i Ryza, bo jacyś pracownicy z Riotu mają tak na nazwisko czy coś.
No.
Ktoś ma na nazwisko Warwick?
Tryndamere?
Albo Tryndamere?
Nie, Rice.
Warwick, no.
<laughs>
Oj, kobiet!
Michał Warwick.
O kurwa. <laughs> Ale naprawdę.
No wierzę, że naprawdę.
No dobra, sam jesteś, nieprawda.
Michał Warwick. Byłby epicki.
Ty jesteś wrednym oszukistą, sam dzisiaj to powiedziałeś.
Ja tylko... Nieprawda.
No so close!
No, so close to... So close to... Penta na ramię.
Michał Warwick chciałbym się nazywać.
Słaby penta.
Michał Warwick.
Byłoby tak epickie.
Dzień dobry, my name is Michał Warwick and my favorite champion is...
Ale nie Michał!
No, <laughs> czemu nie?
Sołaka.
No to jest męskie imię.
Tak, ale takie angielskie.
Who cares?
Michael Warwick.
My name is Michael Warwick and...
Ping 19.
And my favorite champion is Warwick.
To chyba dobry ping.
<laughs>
The Warwick.
Garen! Przeżyj.
To jest first time Garen.
To jest first time Garen, napisał nam.
Frozen Mallet Rush, what the fuck?
Guys, this is my first time playing Garen.
<laughs> Napisał nam, że pierwszy raz gra Garenem, no.
No ale zraszować Frozen Mallet?
Hejtuj klawisza! Hejtuj klawisza, to pain.
Ech. Ała, uderzyłem ją z ulta, a nie uderzyłem z DFG. Nine.
Uciekła z mojego skoku!
No.
Strzelają.
Dzięki, dzięki, że ta musiała wybuchnąć koło nas wszystkich.
O, albo pamiętasz, Flipiński, jak graliśmy taką grę, a to dawno temu, i u przeciwnika był taki AP małka i nam idzie i cię tak zownił i nie wiedziałem, co się dzieje.
No. No. No, to była masakra.
To było niedawno.
To było dawno.
Tak, bardzo nie no, to było w wakacje. Czy tam nawet przed.
Niedawno.
No, to było bardzo dawno temu.
Cały czas żyję tymi wakacjami. To nie było przed wakacjami.
To była masakra, nie można było nic zrobić na tego Maokaja.
Ale i tak chyba w lejcie wygraliśmy.
Bo
Ja nie pamiętam.
Tak wydaje.
ja grałem jeszcze taką średniawą postacią. I cały czas mi z tych sedzonek mógł harasować za całe HP. O, fuck. Dobrze, że używam ulta tylko dla siebie.
A właśnie, powiem wam.
Taki dobry.
Ale to zaraz.
Dobra, to jest wszystko zamierzone.
Albo dobra, nie powiem, bo boję się, że spalę.
No, mów. No dawaj.
Nie. Ja się boję.
Powiedziałbym ci kawał życia, albo boję się, że go spalę.
<laughs> Stary.
Nie. Takie żarty. No wiem. Ej, ale to było najlepsze, stary, kiedyś opowiadam to koleżance, opowiedziałbym ci kawał o Żydzie, albo boję się, że go spalę, ona. No to później mi opowiesz.
Blondynka.
Ona mówi, ale no dobra, no to opowiedz mi go po lekcjach, nie wracamy. Ja mówię, no powiedziałbym ci, albo jeśli go spalę. Ona siedzi, nie rozumie, ale blondynka była straszna, nie?
No, wszystko jest.
Była najbardziej blond dziewczyna.
My tu nie hejtujemy, czy coś.
No nie, ale była tak blond.
So much blonde.
Była najbardziej blond na świecie.
Jezus.
No.
A potem takie... Nie zdaję.
A potem takie tentakle jeszcze.
He, he.
Zaczęła nagrywać z jakimś youtuberem potem.
Zdusił.
Nie.
<laughs>
LOL!
Dobra.
Co za hejter! Idź mi stąd! <laughs> Ja ci dam, zabijać mnie.
Lol. Pieniądze są. Za las trochę.
Co za blitzcrank niemiły.
Blitzcrank, please.
Tylko to, że chciałam sobie zaatakować Ferocity, ale dzięki, że zabraliście wszystkie
No.
Spoko. Ja rzuciłem wam killa.
W sensie żadnej apteczki, brudasy.
Oh my... Co ta kata?
Po te umieranie tam.
Oh my goodness. Oh my day. O.
Omadejam. A walka o potiona. Białych ludzi.
W sumie nie wiem, po co to odpaliłem, ale dobra.
Hejtujcie tu ich.
Chyba przydałaby się tu jakaś ambulans Soraka, tak mi się <laughs> wydaje.
<laughs> Przepraszam, nie wybrałam mi Soraki.
A, bo to jest Omar Abaddon. Nie wiem, czy by moje E dało coś.
Flipin, nagrywaj!
Nagrywasz.
Film będzie to na YouTubie.
Fidujesz.
To nie jest Flipin nagrywaj, tylko trzeba powiedzieć Flipinski nagrywaj.
No ale flip.
No dawaj, bejtuj ich. Oh, nice.
Piękny bait. Tak zbejtowaliście.
Nice. Że ja zabiję.
Dawaj, Dajuki, strzelaj.
Nie!
Czary mary.
Ja się ciekaw. Hokus pokus, twoja stara Ford Focus. Nieważne. Dobra, ja idę teraz ich...
Masz tarczę.
Pa, pa, pa. A nie. Ale go zrobiłem w Karola. A ty też.
Dokładnie.
O, widzisz, co się dzieje? Dobre te Flipiński.
No dobre wyszło.
No nie. Padniesz, padniesz.
Nie padnę. Ja nigdy nie padam.
Padniesz. Nagrywaj.
Nigdy nie padam.
Patrz, będzie... Nie padł. Ale gay heal. G, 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 g.
No, pussy, pussy, pussy. Dawaj ich.
Ice.
So close.
It would be nice.
A jak pokazać piosenkę, to będzie śpiewał do końca życia.
To jest bardzo fajna.
No i za Sivir bije po milion z bumerangu, no za 1000. On ma jeszcze build.
To Bloody.
On ma jeszcze build stworzony po to, żeby bić jak najwięcej z bumerangu.
Ła!
Trochę boli.
Bloody! Abi Bladienko!
To jest.
Ładnie, ładnie. Sfarm ich.
Będę spamował.
Garen. Do boju, nie.
Hej, wzruszył.
Nie.
Taka pomoc od Dajukiego.
A nie mi. Nie, nie.
Wbijamy w nich?
Nie, on bejtuje.
To na pewno nie jest bait.
Lol, to nie był bejt.
<laughs> DC. No nasz też jest DC, także spoko. 4 na 4. Szalona ramę.
To u nich jest DC.
Mało kaj.
No okej.
Uo.
Albo chciał mi dać killa, a Dajuki mi go zestylował. No nawet... No co za ham.
Dzięki Dajuki.
No.
Dajuki gra swoim mainem, on nie potrafi mnie zabijać.
Właśnie.
No dobra.
Ja już tak mam.
To jest jego najlepszy main przecież.
No.
No. Super tarcza.
Nie!
Nie, tak blisko.
<laughs> Aha.
Aha.
O, goddammit.
Ale bijemy.
Wszystko ja biję.
Lol.
LOL! That pix.
That pixie so good, so crazy at this game. Aż sobie zjem apteczkę. Zium. Zniszcz. O, już nie ma święta zmarłych.
Oh, ho, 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 ho.
A, dobra, nie zdążyłem.
Can you handle this?
Ile daje mi to AP w ogóle?
Mało. Nie mogę się doczekać. Lulu będzie miała jakieś przeliczniki, ale ona chyba nerfa po części dostaje.
Nie, dostaję buffa na przeliczniki.
Tak? A no to nie wiem.
No. O 0.1 większy.
Nawet nie czytam na pewno. A, no to szacunek. Nie, ona była kiedyś...
No 0.6, 0.6 do 0.7.
Nie, ona jak wyszła, to tak fajnie się nią grała pod AP, a od razu to znerfili w następnym patchu. Dostała wtedy, pamiętam, nerfy na wszystko.
Jest już 5 na 4.
Ja pamiętam, ona wychodziła z jakąś postacią.
No, w Sivir to się nie gra.
Ona chyba z Hecarimem. Nie, z Hecarimem Varus wychodził. Nie pamiętam.
To były czasy.
Wiem, że wyszedł jeszcze tam z X gdzieś jakoś.
Dobra, Kałomaj wrócił, nie.
My gramy w czterech.
No i dobra, jest wyzwanie większe.
No tak. O Jezus.
No fokus mnie.
Lol.
Nacisnąłem W i ona się nie zamieniła w końcu? Porytem, bo mam na cooldownie.
Nie.
Może na siebie zużyła.
Ja nie mogłam nic zrobić.
Ta kata żyje?
Chciałam skoczyć na Bladiego i
No właśnie...
No co?
nie wiem, co się stało.
Lol, trochę nas zabili. Nie powiem, że nie.
Bo gramy bez piątej osoby.
No nie.
Boli mnie to.
Piszę hahaha. Bez pisania, patrzcie.
Nie. O Jezu, jak ty kopiujesz?
No.
Lipinski.
Tak, oto piszę.
Też oszukisty.
Dobra, to jest do wygrania. Dawajcie! Nie, nie mnie! Nie!
Biegniesz, dawajcie charge i takie nie mnie.
Biegnij, Lelo!
Nunu biegnie.
Nunu to skończy.
Dobrze. Teraz kończymy to. Serio.
Ale Nunu to musi skończyć.
Nie ma Nunu w tej grze niestety. Jakby był, to by już to dawno skończył akurat.
No. Koniec.
Nie! The shield. O.
No tak, jeszcze ją szczęsuj.
No.
Nice.
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą, nie?
Ja nie wiem. Zgrabuj mnie, please.
Plazę, masz. W, więcej AP.
Bleed, please. Hehehe.
Dawaj, Dajuki, będę się osłaniał.
LOL!
Masz więcej AP.
Na DFG. Listen.
Nie!
Dawaj, skakuj, Lelo! O, leżę. Kata.
A, nie zdążyłam nic zrobić.
Katarina
Byłam
20 HP.
trochę za szybko bije, no.
tylko na nią E.
Katarina!
Co za dziewczyna.
No, mają troszkę lepszy teamek.
Nie, tylko Kata ich kieruje.
Nie no, ale jeszcze mają dobrą Sivir, Tanka, Maokaja.
No. No wszystko mają naprawdę strong.
Nie, proszę.
Mamy dobrą tylko Caitlyn i Veigara.
<laughs>
No, znaczy to zależy.
Ty kurwa, dobra.
Ja o postaciach, a nie o graczach.
A? O ty kajsie.
Jej, mam killa, taki dobry. Dawaj go.
Jaka gej tarcza?
Jak to gej tarcza? Myślę, że jest całkiem zbalansowana.
To jest taka gej. Jest taka gej. No właśnie nie jest zbalansowana, bo nawet QSS-a nie trzeba kupować albo Cleansa brać.
I całkiem sprawiedliwa.
Kupię gówno. Aha, aha.
Sivir OP, lol.
O, co ty? To jest głupie, że to blokuje każdy spell.
Nie każdy.
Każdy? A jaki nie?
A W Cinchta myślę, że blokuje?
A to nie jest E przypadkiem? To co przerzuca?
Najgłupsze, że nawet możesz zablokować jakieś ulti Karthusa, ty tą tarczę masz często i możesz sobie włączyć, kiedy chcesz.
No. Simsta też blokuje przecież.
Ale nie mówię o przerzuceniu, tylko o kleju.
A. No. Albo Sims też jest bardzo zbalansowany.
Dobra, tylko ona nie ma żadnych skoków.
No to co? A taki Graves? Nie, w sumie Graves ma dasz.
No.
Albo taki, no, Varus.
Albo taki korki.
Ale ona ma to szybko.
No korki nie ma w ogóle. Oj.
Trochę szybko, ale Dajuki nas wykeruje. Spokojnie.
No. Chill the fuck out, I got this.
Nie. Serio, musisz to wykierować. Nie mogę przegrać z widzami.
Oh my goodness.
Ale my zawsze przegrywamy Aramy z widzami.
No bo mnie wiedzą, kogo fokusować i nie ma was kto kierować.
Obadejan. Jezus.
Do tlela.
Dzięki, Kate. Tak greedy.
A przynajmniej zabiłaś Bladiego.
To o to chodziło.
<laughs>
Pamiętacie, jak nam się w kolejce trafił przeciwko Bloody?
Była najszczęśliwsza chwila w moim życiu.
Pamiętam, jakby to było tydzień temu.
No, nie było tydzień temu, tylko dwa.
Pamiętaj, bo to było 2 tygodnie temu.
Dawaj, ej, insultujesz mnie?
No pewnie.
Dawaj, no biegnie.
A nie, nie trafi.
Jezu. Ultuj mnie!
Ale nie biją się. Co jak się wkręcił?
Dobra.
Ultuj mnie. Zobacz, tutaj giną, a ty nic nie robisz.
Ultuj. O, gin tam. Weź ich tam gin.
Ich tam, Adi.
Nie. Nie, ale tylko nie ona.
No, dobry ult!
No ja się wyzultowałem, ale nie moja wina, że Katarina, taka szalona dziewczyna,
Twoja dziewczyna. Dobra, Lilo, musisz to defować przez 20 sekund.
bije po milion. Dasz radę, Lelo. Rengarem, no co ty?
Report Garen Please.
To jest dobra postać do defowania, bo już powiedziałem.
<laughs> Najlepsza.
No. No dobry clearing.
Report Garen Please.
Ej, nie mam co kupić. Kupiłem sobie średnią pałkę.
Ej, ale report Garen czy nie?
Nie, on aż tyle bije.
No co bije, no.
O,
Hmm.
To by było dziwne, jakby coś piła nafidowana Katarina.
No ale bez przesady, 1200.
No, przez... Zulta, no to wiadomo.
No. Ale nawet całego nie zużyła.
Giń.
Ja to kernę. Nice try, Lelo. Tyle mam do powiedzenia. Dawaj! CC jakieś, no. Prawilnie. Jezu.
Mam ulta.
<laughs> Dobra, teraz to wydefujecie, ja was wierzę.
No my to spokojnie, ja to sam spokojnie wydefuję, stary.
No, ty retardzie.
Takie rzeczy się robiło.
Lulu biegnie. Lulu to... Nie, Kata to skończy.
Bardzo możliwe.
No Lelo, co ty zrobiłaś?
Ja fiduję.
Co ty zrobiłaś?
No!
Chciałam zabić bardzo chwila.
No nie, 9, 8, 6, 5,
Dawaj Garen, wstań i ich zabij.
Karet wróć do gry.
4, 3, 2, 1.
Czy jeszcze nie koniec?
Jestem.
Zabij ich.
No!
Co to za stun?
No to zbugowane jest!
Co to był za stun?
Zbugowana gra.
Jasne, zwalaj na grę.
Teraz zróbmy bana.
No możemy.
Wtedy wygramy to.
Nie no. Spuszujmy to teraz. A nie, kata.
To oni to trołują, trołują to.
Trołują to, dokładnie, trołują, trołują. Wstaje nam hib. Teraz poczekamy na hib, zrobimy barona.
Ej, we still got this.
No, spokojnie.
Ale dobra, musisz CC rzucać na Katarinę i...
Tak, mam 1700 i nic nie kupiłam.
Jezu. No to nice.
Great decision. I nic nie zrobili w sumie.
No to Nunu biegnie.
Shrasowali nas z ulta.
Tactical decision, samochód. Jakby miał Zonię, to by było lepiej.
Czemu jej nie złożyłeś?
A czemu jej nie masz?
No bo nie mam pieniędzy trochę chyba. A ja się...
Wszystko KS-ujesz, a nie masz pieniążków? Jak to?
No trochę nie. Dobra.
Dobra, będę starał się osłaniać ciebie.
No ale ja nie mogę engage'ować.
Ej, ona ma jakieś... Aha, ona ma spellvamp.
Leluch, ty musisz engage'ować.
Nie tam umrzyj, będziesz ci...
Prawie Caitlyn zaengage'owała.
To. Jest to drzewo, człowiek drzewo dużo bije.
Może Lelo niech wskoczy na
Fokus na Yuki.
jakiegoś...
No na kogo?
Jakąś Katarinę.
Katarina mnie zabija.
No bo on tu małe człowieki sadzonki rozstawia.
Ale jak <laughs> walniesz dwa razy Q.
No i ile tych człowieków sadzonek małych? Nie.
Mówię jak
Dawaj, Lelo, no engaguj. Nice.
Zabij tą Katarinę po prostu.
Ale bez Ferocity to tak średnio chyba.
Łada!
A to Blitzcrank.
A.
Takie.
Dałem W na cokolwiek.
Dawaj, Caitlyn.
Róg cię zabił?
Jesteś najlepsza. Może i nie najlepsza. Dobra, także tyle. Widzowie okazali się być silniejsi tym razem.
Nie, no team.
Noob Team Reported. No i tyle.
Nasz team był dobry, szkoda, że przegraliśmy, report Garen Please.
Ja to
I
Nie, to...
reportuję.
nie reportujemy go, czy reportujemy?
Nie no, co ty na customie? Widzę, nie. Dobra, także to są statystyki, widzimy się w następnych odcinkach, na razie.
Jak nie? Kurwa, przegrał mi grę. Cześć.